Ty godzie, ty jebany, pierdalaj. No! <laughs> Prawdziwa kobieta na klawiaturze po prostu napierdalam wszystkim, jak idzie.
Mhm. Rozwal pieprzniczką te co są z nich tych.
Celuj w nie, celuj! Celuj, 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 celuj!
Odejdź od tego, bo trafiasz pod tym. No co ty to robisz? Zasad fizyki w ogóle nie znasz?
Nie znam.
Odsuń się. Odsuń się najpierw.
Dobra. Nie zabijaj mnie, no.
Odsuń się od tej grzyba.
Dobra.
I teraz się odwróć. I teraz to namierzę ci. I teraz se strzelaj. No proste, no. No i koniec.
Jest tu coś jeszcze?
Nie, nie ma, bo cię nie atakuje. Pustoka. To tutaj jakby... Aha.
Czyli to są perełki.
No.
No dobra, wyglądają jak zęby, no ale...
To są tak nazwane. Zbieraj perełki z wyszczerbionych uśmiechów, no.
Będę ulepszać nim broń, widzisz?
Tak, mówiłem ci, że coś tam przyda się do tego. No, ulepsz nóż, bo tylko tyle możesz. I kartę. No, drugiego poziomu masz teraz nóż. I później widzisz, że kosztują te.
Widzę, czyli muszę zbierać zęby. I to wygląda jak pociąg.
No, bo to jest pociąg, tylko taki stary. Dobra, idę coś też rzeczy zrobić.
Dobra, ja gram.
Grajmy.
Hatter always hated mechanical malfunctions.
Sama.
This disaster is either his doing or his epitaph.
O mój. A!
Coś zrobiła?
Ziemia się wali.
Earthquake'i?
Tak. I widzisz, jestem w ciemnej dupie.
Murzyńskiej?
Nie, kolorowej. Nie ma światła!
No nie.
Jeszcze tak czuję się, jakby jakiś olbrzym łaził potem.
Może tak jest. Czekaj, bo tu coś jest do rozwania.
To są jak nóże.
Bardziej takie, wiesz. To do nalewania herbaty.
Nie ma już?
Dzbanuszki.
Wow, ile tu tego.
Dzbanków.
No.
Te dzbanki nie były takie żywe czasem? Nie były takie, wiesz...
Arena bitewna. <laughs> Jaki zgregulec. <laughs> Pomyleniec.
Pomyleniec <laughs> z widelcem.
<laughs>
Naparzaj. Nożem, jak są blisko ciebie. O, stracił garnuszek. No lejrzesz go, no gdzie ty trafiasz, no? Co ty robisz?
No
Nie ogarniasz. Zbieraj po nich zęby. Gnój starszy. Dawaj niego tego.
Co może zrobić uniki przed zakazami przeciwnika? No pomagałbyś, Mateusz! Ja wiem, że ja nie ogarniam może do końca tej gry jeszcze, ale chciałabym ją przejść, wiesz? Ty głupku, ty. Nie będziesz mi ciachał nożem. Wiem, że się bronisz.
Rozumiesz, że jak on robi taki zamach, to musisz dać w bok i ja muszę wtedy dać unik.
Dobra, zabiłam go.
Ale widzę, że nasza współpraca w tej grze będzie ciężka. Obciąłeś mu głowę i wyparował.
To co? Na tym mi głównie zależy, wiesz?
O, ten jak robi zamach, to dajesz bok i unik. O, widzisz jak pięknie? I teraz go ciachasz. Patrz, czekasz na zamach, czekaj na zamach. Unik i on wbije sobie ten widelczyk i napieprzysz, rozumiesz? Jak zrozumiesz podstawowe rzeczy?
Dlatego musisz ze mną współgrać.
No dobrze, ale możesz się też nauczyć obsługiwać, shifta daleko nie masz.
Nie mam. Ale tu jeszcze mam palucha tego.
No, małym palcem zawsze się to robi.
Już mnie bolą palce, ręce mnie już bolą.
A, widzisz. A ja potrafię kilka godzin grać, mi nic nie boli.
Bo ty masz wprawę.
<laughs>
If you know what I mean.
Nie narzekasz. C. Gdzie jest C na klawiaturze?
No i co dalej? Nacisnęłam C.
Nic pokazuje sobie po prostu, wiesz.
Kliknęłam C.
Idź wyżej z tego, co widzę, no po prostu. O Jezus, Jezus, idź tam. Gdzie dół? W prawo idź, wskocz tam. Tu w prawo, bo to jest nisko, może wskoczysz. Nie, nie widzialna ściana. Chociaż... O, co tu pisze? Zmierz się tam, gdzie rosną fiołki. Następny.
O!
O, widzisz?
Wow! To nie wiedziałam.
To są fiołki.
Czekaj, zabiję najpierw te dzbanki.
Zbijesz, zbijesz bardziej, zabijesz.
Zmniejsz mi się. Patrz.
Aha, bo możesz się uszkodzić, ale to czekaj, nie niszcz ich.
Czekaj, bo to jest glut.
Widzisz, patrz, pokazało ci się, że jest most.
To zmniejsz mnie.
I jakieś czaszki po prawej, widzisz?
Mhm. Bo to śmiertelne urwisko. Ale tam nie mogę.
Nie, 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 bo spadniesz.
Gdzie tu jest C?
It couldn't happen that way, Alice.
Cholera.
You remember poor Mr.
Co to za jakaś lalka?
Crewe? Died, didn't he? Dr. Wilson rejects spontaneous combustion, but I trust Mr. Dickens.
Spadki.
Gdzie?
Możesz też rozwalić spieprzniczki, zanim do niej dojdziesz. Zebrałeś ząb. Idź tam do tego zamiastu jeszcze. Trzeba zwiedzać.
Okej.
Jak to było? Czekaj, to było zwiedzać.
To przyszłam stąd.
No, przyszłaś stąd w prawo, odwróć się. Tam masz iść ten, ale idź tu jeszcze zwiedź. Tu. To właśnie to, po tych schodkach zwiedź. O, to cena dziś.
Mogę tam wejść?
No, może, że się da.
Wow. To wygląda jak arena bitewna.
Co ty masz z tymi arenami bitewnymi?
Nie wiem, lubię je. Hej, można tu coś powiedzieć?
Przywołuję wagon kolejki liniowej.
Odbiło jej się. <laughs>
Niezły, niezły bek. Guinnessa, rekordowy po prostu.
Super jest. Mogę tam wsiąść?
No przecież to jest kolejka linowa.
Super.
Hutter Industries.
Hater.
No, może być hejt.
<laughs> Haters gonna hate. <laughs> Patrz, będę tam jechać. Lecieć właściwie.
No. Nie jechać, bo to jest na linii.
Terytorium kapelusznika.
The Hatter's domain, almost as I remember it.
Appearances, as you know better than most, can be deceiving, Alice. Much has changed since your last visit.
Kot się podnosi.
Dr. Bumby says change is constructive, that different is good.
Different denotes neither bad nor good, but it certainly means not the same.
Koło?
Find the Hatter, Alice.
Powiedziałam koło.
I tam było...
He knows more about different than you.
Przecież widzisz, że tu latają koło zębatonosa.
But does he know more about the difference between bad and good?
O, lecą te. O, widzisz?
Making friends, Alice.
No, zaraz do ciebie się wbiją, będziesz musiała z nimi walczyć.
You're as randomly evil and entirely confused as you ever were.
Nie.
I've managed without you so far, Cat. Return to whatever hovel's home to you. I'll call if I need you.
Predictably rash. It's not a question of if, Alice, it's when. Now hold on, and as they say, shut up.
So typical.
Serio.
Kolej donikąd.
Kolej w ścianę.
<laughs> Czemu to tak?
To jest ilość FPS-ów, pokazuję ci.
A co to jest FPS?
Frame per second.
Mhm. Patrz, zmieniłam kieckę.
Ilość klatek. Ilość klatek na sekundę.
<laughs> Zmieniłam kieckę.
Certainly more graceful entrances, but I suppose I must be grateful nothing's broken.
Jest bardziej interesujące. Teraz wyglądam ładniej. Przynajmniej nie jestem taka przesłodzona.
O Boże.
Teraz jestem taka.
Mhm.
Następne. <clears throat> Spoko.
Tu nie musisz nic zakładać.
Ale patrz, jaka jestem ładna teraz.
Kotycka.
No, teraz jestem fajna. Siu, siu.
Memory.
Ja.
Lizzie, remember when a burst of steam blew your dress up around your just outside Hounds?
Aż po szyję. <laughs> Powiewał aż po szyję.
Zboczu. Wingardium Leviosa.
Ohoho. Wingardium Leviosa. Dużo się robi tak. To może.
No. Wszystkie te takie akcje, które nie są wliczone w regułę. Jakiś zgred wyskoczył.
To jest ten taki. Strzelaj.
Gdzie? Co? Zacięło się.
O, czekaj, czekaj, bo się auto sobie pewnie robi albo coś. Albo się coś skraszowało.
Mama!
Albo nie. Czekaj, nie ruszaj. Nie, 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 to jest najgorsze. Chyba się gra wykrzaczyła.